<clears throat> Serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. No, dzisiaj w samochodzie się z Wami witam. Nie mam jakiegoś ładnego tła, więc jest to samochód. Za oknem widać, że jest zima. No, dzisiaj mamy sobotę, godzina już prawie 13. No, muszę Wam powiedzieć, że już właśnie przyjechałem do domu. No i teraz się do Was odzywam. Przepraszam bardzo, że na Wasze komentarze nie odpowiadałem. No, jakoś no, nie miałem czasu, bo w sumie od czwartku, czwartek, piątek, dzisiaj sobota, czyli taka trzydnióweczka. Jak wiecie, byłem na takim przeszkoleniu. No, sytuacja wygląda w ten sposób, że no, proszono mnie, żeby nic tam nie nagrywać, żeby nie rozmawiać na takie tematy w związku z wiadomo jaką sytuacją. Także byłem na takim sobie przeszkoleniu. No i powiem, że moje takie wrażenie jest, <clears throat> no jak się na przykład nie było 20 lat w tej instytucji, to powiem, że no takie troszeczkę wrażenie dla mnie było pozytywne. No samo w ogóle przyjęcie takie to już było też inne, takie bardziej kulturalne, ludzkie, normalne. Także nawet to, co zobaczyłem, sprzęt jaki jest, też jest nie ten, co było 20 czy 30 lat temu. No same wrażenie naprawdę takie moje pozytywne było. No, co ja mogę więcej opowiadać? No, dużo osób w moim wieku było. Przeszkolenie takie, przypomnieliśmy sobie, jak wyglądają buty, kamasze, mundur całkiem jest inny, jak kiedyś był. Także nawet wszelkiego rodzaju posiłki nawet są też inne, jak kiedyś było. No, kiedyś to były też służby wartownicze, tam teraz jakieś służby cywilne to pilnują takich wszelkiego rodzaju obiektów. No, powiem, że wrażenie ciekawe. Przypomniałem sobie również, jak się strzela, jak się staje w dwuszeregu, w czwórkach, jak trzeba się zachować w czasie poleceń, w prawo zwrot, w tył zwrot. <laughs> Także tutaj no, takie przypomnienie sobie pewnych takich zasad zachowania wojskowego. No, wiadomo, że no, oby nam się to w ogóle nie przydało. Chciałbym, żeby nam się w ogóle nie przydało. Także no, naprawdę powinniśmy chyba wszyscy przejść takie szkolenie.
Zapoznać się z tym, co było, jak to się robi, z czym to się je, żeby w razie czego, nie daj Boże, odpukać to w ogóle, żebyśmy potrafili się zorganizować. No, z tymi osobami, z którymi się spotkałem, no nie było jakiegoś złego wrażenia, bo każdy wiedział, po co przyszedł, każdy solidaryzuje się z pewnymi właśnie sytuacjami, jakie są na wschodzie. Każdy jest za, żeby po prostu no, poświęcić swoją własną osobę w obronie ojczyzny. No, spotkałem się naprawdę z fajnymi ludźmi tam, pozytywne było nastawienie na te sprawy. Nie było jakiegoś takiego narzekania, że jest nie tak, że jakieś politykowania. Nie, nie było takich historii żadnych. No, grupa była w różnym wieku, no, troszeczkę tych starszych osób również było. Kontakt taki naprawdę, naprawdę był fajny. Przypomnieliśmy sobie, jak łóżka wyglądają, jak się śpi w łóżku takim wojskowym. No, łóżka to się nie zmieniły, ani te taborety się nie pozmieniały, jak kiedyś były, czy szafeczki takie przyłóżkowe, jakie były, takie są. Także pewne takie rzeczy się nie pozmieniały. No jest inna taka kultura, taka bardziej, jakoś tak inaczej to odebrałem, tak bardziej ten pobyt tak pozytywnie. Nie mam co narzekać. No, przyjechałem do domu, wszyscy będą zadowoleni, że jestem. Także tutaj <clears throat> naprawdę dziękuję, że tam też pisaliście do mnie komentarze, żebym wracał. No było to dla mnie bardzo przyjemne. No ja mówię, nie mogłem nic więcej tam robić. Naprawdę, proszono mnie również, żeby nam nie opowiadać pewnych rzeczy na moim kanale, no bo to jest teraz w tym momencie nieodpowiednie. Nie wolno takich rzeczy mówić. No, nie ma się czym tutaj za bardzo, żeby to nie reklamować. No jedną rzecz, przyjechałem z tej armii, no jedna rzecz jest taka pozytywna, że w ciąży nie jestem, także tutaj to jest bardzo ważne. Także no naprawdę wracam do żywych, jak to się mówi, do normalnego dnia, do normalnych obowiązków swoich domowych. Tak dzisiaj króciutko. I wszystkich naprawdę pozdrawiam serdecznie, nawet tego mojego hejtera, który zawsze mi pisze, że w ogóle, że jak to tak można, żeby nawet codziennie dawać filmy, że to nawet jest no, niedobrym tonie. No ale no, każdy ma swój kanał, wrzuca sobie filmy ile chce, jakie chce, czy raz dziennie, czy 5 razy dziennie. Także każdy może to oglądać mnie albo nie oglądać mnie. Także tutaj to każdy prowadzi swój kanał we własnym zakresie. Ja jestem zadowolony, wróciłem do domu, także wysiadam zaraz z samochodu. Film ukaże się tam może wieczorem. Wszystkiego dobrego, do następnego i trzymajcie się. Na razie. Cześć.